Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z ratowania świata. No i moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie testować Blaster Beatów, czyli broń, na którą zagłosowaliście właśnie Wy na karcie społeczności. Prawdopodobnie nie wszyscy, ale większość, więc dzisiaj zabieramy się właśnie za test tej broni. Zanim jednak to zrobimy, oczywiście chcę podziękować wszystkim, którzy mnie wspierają w sklepie z kodem ojciecgamer. Teraz właśnie wyświetlają się Wam screeny, które osoby wrzucały między ostatnim a dzisiejszym odcinkiem, który właśnie będę sobie w tym momencie montował. Dodatkowo proszę Cię o pozostawienie łapki w górę, jeśli chcesz więcej takich materiałów, no i o pozostawienie subskrypcji kanału, żebyś był po prostu na bieżąco. Za niedługo szykuje się wznowienie serii, jeśli chodzi o Ograj Ojca, więc na pewno będziecie tym zainteresowani. A teraz już lecimy, żeby zobaczyć sobie, jak ta broń wygląda na papierze i w takim żywym teście. No i jesteśmy już tutaj na karcie, mamy nasze statystyki naszego blastera bitów. To jest moja wersja broni, natomiast testowałem troszkę więcej. No i co mogę tu powiedzieć? Sam broń zbudowałem w 2 razy obrażenia krytyczne plus jeden modyfikator. Żywioł fizyczny to jest totalna dowolność, bo oczywiście to wy decydujecie, na jaki żywioł sobie ustawicie broń, bo być może macie już jakieś bronie na żywioł fizyczny, no i nie opłaca się oczywiście kolejnej robić w ten sam żywioł. Co możemy tutaj powiedzieć? Bardzo przyzwoite obrażenia, szansa na trafienie krytyczne, jak i obrażenia od trafienia krytycznego również bardzo przyzwoite na takim, powiedziałbym, standardowym poziomie. Szybkostrzelność tutaj jest lekkie rozczarowanie, pojemność magazynka tu jest rozczarowanie jeszcze większe. Zasięg mamy standardowy, trwałość standardowa jak dla mroku, czas przeładowania oczywiście z perkiem na szybkość przeładowania jest jak najbardziej sztosik, chociaż tutaj ciągle wygrywa pociąg do bólu, to jest jak najbardziej mój top 1. No i koszt amunicji 2, czyli oznacza, że z każdym strzałem dwie pestki zostaną nam zabrane z naszej puli amunicji. Ale co jest ciekawego w tej broni? Mamy dostępną ją chyba w dwóch wariacjach, jeśli chodzi o szósty perk. Natomiast ja polowałem na tą broń, żeby było zlikwidowanie wroga tą bronią może na krótko zmusić innych pobliskich wrogów do tańca. Efekt nie działa na wrogów, którzy niedawno tańczyli, ani na mgielne potwory i bossów. I z tego co pamiętam, drugi perk był taki, że tą bronią musimy odrzucić, a jak widzimy, uderzenie tej broni jest również bardzo duże, tak więc no, jeżeli trafi Wam się ten drugi perk, moim zdaniem również można się pokusić, żeby tą broń zrobić. Ja jednak zdecydowałem się, że poszukam broni z tą likwidacją. Dobra, weźmy sobie jeszcze tą broń, porównajmy. W pierwszej kolejności wydaje mi się, że może nie z cykutą, ale z pociągiem do bólu już jak najbardziej możemy. No i tu widzimy naprawdę bardzo dużą przewagę obrażeń tej broni.
Szybkostrzelność i pojemność magazynka oczywiście osłabiona jest, natomiast ja pojemność magazynka zwiększę sobie w buildzie, za chwileczkę też Wam go pokażę. No i czas przeładowania, tutaj pociąg do bólu to jest to, co Wam mówiłem, jest naprawdę spoko. No i uderzenie, ta broń ma naprawdę potężne uderzenie. No i perki są tutaj w miarę tak samo, oczywiście tutaj mamy tylko 20%, nie 44 obrażeń, ze względu na to, że po prostu tutaj mamy ustawiony żywioł jakiś kontrujący dany żywioł mobów, a nie tylko fizycznych. No i co? No i powiem Wam szczerze, że ten szósty perk tutaj jest no mega ciekawy, mega ciekawy, bo to jest właściwie dodatkowa nasza przeżywajka, czyli jeżeli byłyby dymy, my sobie zabijemy jednego moba, cała reszta zaczyna tańczyć i to naprawdę, naprawdę zdaje egzamin. No i tak, ja od Wikinga dostałem trzy wersje broni. Pierwszej praktycznie nie testowałem, bo wiem, że to się po prostu nie sprawdzi, bo dwa modyfikatory są takie, no średnie. Ja tą bronią strzeliłem z kilka razy, ale mówię nie, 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 to zdecydowanie za słabe obrażenia, nie ma takiego sensu. Natomiast mam jeszcze tutaj tak ustawioną broń, gdzie ostatni perk jest plus 60% obrażeń zadawanych tańczącym wrogom. No i powiem Wam szczerze, że to już nawet zdaje egzamin. Jeżeli na początku jakiegoś trap tunelu rzucimy sobie naszą nową pułapkę, że propany wyrzucą swoje propany i będą zbliżać się w kierunku naszego celu, no to wtedy te 60% ma jakikolwiek sens. Natomiast wydaje mi się, że ta tutaj druga broń, czyli jest zbudowana w ten sam sposób jak moja, tylko mamy tutaj inny żywioł, no jest zdecydowanie, zdecydowanie najlepsza i największy DPS jesteśmy w stanie wykręcić. Ale żeby się o tym przekonać, oczywiście zaraz Wam pokażę, jak wyglądał gameplay z tej gry, tak więc zlecimy w tym momencie może na misję. Dobra, jesteśmy już na misji, Ray oczywiście skończyła gadać. Swoją drogą nie wiem jak wam, ale jeśli chodzi o przedmioty kosmetyczne, że kilofy dodali do ratowania świata, to akurat mi się chyba najbardziej podoba, że możemy sobie grać swoim ulubionym kilofem. Dobra, przejdźmy sobie do naszego blastera, do tej wersji, którą chciałem wam zademonstrować, czyli sprawdźmy w pierwszej kolejności jego szybkostrzelność. Naprawdę to przyzwoicie wygląda. No i tutaj już widzicie, że mam 31 ammo w magazynku. Ja jeszcze wam pokażę, jak wygląda mój zespół, czyli mamy taktycznego szturmowca młota, następnie mamy zwiększenie pojemności magazynków, survivalistę na taką przeżywajkę, obrażenia szturmowe o 17%, czyli albo ratowniczka Ramirez, albo Gostek, który jest tam z Twitch Prime'a. Mamy siłę jaszczura i skórę jaszczura, żeby również mniej obrażeń zyskiwać, a przy wolnostrzelnych broniach powiem wam szczerze, że oczywiście siła jaszczura jak najbardziej tutaj zdaje sobie egzamin. No i co? W pierwszej kolejności tutaj już mamy grupkę i od razu wam powiem, jak to sobie tutaj działa. Prawdopodobnie, oj właśnie mogłem pokazać wam jeszcze na beczkach, żeby one się tak nie triggerowały, ale może jeszcze.
No na szczęście nic się nie stało i zobaczcie, jeżeli zlikwiduję sobie jednego wroga, cała reszta zaczyna tańczyć. Ja w tym momencie mogę im jakąś palkę przywalić, czy coś w tym stylu, ale powiem wam szczerze, że ta broń jest niesamowita, jeśli chodzi o celność. Naprawdę tutaj nie da się pomylić. Jedyna taka wada a propos tej celności, to będziemy mieli oczywiście na tarczownikach. Bardzo ciężko jest strzelić przez tarczę, to już testowałem, mam nadzieję, że tutaj znajdę jakiegoś i wam to pokażę. Natomiast sama broń jest naprawdę sztosik. Zaraz podejdziemy sobie do jakiegoś obozu, no i spróbujemy go zlikwidować. W ogóle właśnie zauważyłem, że mam jakąś szatańską liczbę, jeśli chodzi o zdrowie, więc nie wiem, czy sobie tego nie zwiększę. O, jaki wykrzyknik. Dobra, teraz się nie skupiamy na wykrzyknikach, szukamy obozu. O proszę, znalazłem sobie w tym momencie średni obóz, tak więc w pierwszej kolejności sobie jego rozwalimy. Tutaj już jednego mam na bardzo nisko, ale jeszcze go nie będę triggerował. To dopiero gdy sobie, powiedzmy, strzelę. No nawet to nie zadziałało. Ale w każdym razie, o, widzicie ile osób tutaj, ile pustaków zaczyna sobie po prostu tańczyć. To jest bardzo fajne. Teraz zlikwidujemy tego. I tutaj cała ekipa nam tańczy, jak widzicie. O, teraz żebym jeszcze nie przegrał, bo będzie przypałek. Pyk i cała reszta tutaj tańczy. Oni oczywiście pewien czas sobie przestają tańczyć. Tak samo propany upuszczają beczki, tarczowniki upuszczają tarcze. To jest bardzo, naprawdę bardzo spoko. No i one w tym momencie nie atakują, jak tańczą, prawda? Tak więc można sobie spokojnie rozwiązywać, rozwalać taki obóz. Bardzo łatwa akuracji jest, jeśli chodzi o takie strzelanie tym karabinem. Mega nie trzeba się spinać, po prostu sobie strzelamy i pę, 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 pę. I całkiem przyzwoity damage, zobaczmy sobie. No teraz akurat się nie popisał, no. Dobra, mamy już duży obóz, ja się tutaj podleczę troszkę ogniskami. No i zobaczymy, czy uda się go rozpykać. A więc dobra, lecimy, może już pobudzimy sobie ten obóz, mamy bezpieczny dystans. A wy tutaj skąd? Ci są właściwie najgroźniejsi. Uspokój się. I proszę bardzo, ten rzucił, cała reszta tańczy, ja się mogę skupić na mgielnych. To jest naprawdę świetne przy tej broni. Tutaj no, nie ma się do czego przyczepić właściwie. Naprawdę bardzo przyzwoita broń.
Jedyne, co może być takie problematyczne, to nie wiadomo, jak to właściwie tak dokładnie strzelać w tą głowę, ale same celowanie tą bronią jest naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjemne. No widzicie, że tutaj na 140 mocy w ogóle nie miałem problemu, jeśli chodzi o taki obóz. Dobra, mamy jeszcze jeden duży obóz, bo musiałem przejść na inną misję, żeby znaleźć tego gruchotacza. Jeszcze go nie znalazłem, ale walniemy sobie obóz przy okazji. Słyszę gruchotacza. O kurde, znalazł się, my friendo. Dobra, to obozem zajmiemy się za chwileczkę. Ci sobie tańczą. Gruchotacz znowu zły. Uuu, bardzo, bardzo. Zajmijmy się tymi. Dobra, trzeba pamiętać, że właściwie mamy 15 strzałów. Ale co, próbujemy zaraz. On będzie bardzo zły. Zobaczcie, jakiego kopa ma ta broń. No ale niestety na jednym magazynku to tutaj jedynie możemy pomarzyć. To są takie strzały w plecy. Widziałem, że tam 110 tysięcy chyba wchodzi. Spróbujmy w głowę może. No to już lepiej, lepiej to wygląda. Natomiast no ta broń z perkiem pod prędkość przeładowania nie wiem, czy się nadaje na gruchotacza. Spróbujmy sobie jeszcze z tym obozem. Natomiast jest bardzo, naprawdę bardzo celna ta brońka. Mega mi się to podoba. Oj, nie odchodźmy za daleko. No, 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 no. Nie padnijmy, nie padnijmy. Likwidacja i tańczcie. To wy. Tańczą. Od razu się przypomniała playlista Jogiego na Spotify'u. <laughs> O, nie mam amunicji, to fantastycznie. Fantastyczny test. Jeszcze robię przeładowaniem. Dobra, teraz. Czy tyle starczy? Dance. O Boże. Jest! W końcu, w końcu.
W końcu. No i co, moi drodzy, czas na takie wnioski z tej broni. Tak więc Blaster Beatów, bardzo przyzwoita szturmówka, która dzięki swojemu szóstemu perkowi, czy to na odrzucenie, czy zlikwidowanie, ma naprawdę bardzo fajny potencjał, bo zwiększa naszą przeżywalność, po prostu ten cały trash zaczyna tańczyć. Nie tyczy się to mgielnych potworów, natomiast oczywiście uderzenie tej broni jest naprawdę fajne. Czy warto? Moim zdaniem jak najbardziej tak. No bo tutaj jest naprawdę spoko. Jeżeli będzie Was mega irytować ta pojemność magazynka, jedyne co Was ratuje, to poświęcić jedne obrażenia krytyczne, bo niestety jak tutaj widzieliście, nie wiem czy to pokazywałem wcześniej, natomiast szybkość przeładowania nie da się zmienić na pojemność magazynka, możemy zmienić tutaj tylko obrażenia krytyczne, co według mnie nie jest do końca takie fajne, więc ja bym zostawił to tak i jednak cieszył się tym przeładowaniem. Tutaj jak widzicie 31 ammo na tym buildzie, na którym grałem, daje nam 15 strzałów, więc jest całkiem, całkiem przyzwoicie, bym powiedział. Zobaczcie sobie tutaj jeszcze na ten buildzik. Tak więc mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeśli tak, pamiętaj oczywiście o pozostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji kanału, jeśli jesteś tutaj nowy. No a ja już standardowo nie zabieram Ci więcej czasu, tak więc dzięki bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.